Przepraszam was, kochani, że jesteście sami. Ciągle myślami z mymi trzema aniołami. Zawsze z wami, Gosiu, Dori, Angie. Do zobaczenia w domu, już nigdy na krawędzi.
Roki czekanie, co za chwilę się stanie, stracona wolność, tu na więziennej bramie. Czasu odmierzanie, zegary stoją w miejscu, o córce rozmyślanie, tylko ona w moim sercu.
Mamo, dziękuję za wsparcie i za jedność. Michaś, synu, wybacz moją długą nieobecność. Kilka słów z piekła, szczerych prosto w sedno. Wynagrodzę wszystko, przysięgam na pewno.
Przyjdzie w końcu czas, pójdę po rozum do głowy. Przemyślałem wszystko, prawie wszystkie szkody, zacząć wszystko na nowo, nigdy nie jest za późno.
Wszystko.
Dam z siebie wszystko, choć wiem, że będzie trudno.
Choć dzielą nas kraty, choć dzielą nas mury, tymczasowy przystanek Tarnowskie Góry. Rozłąki, utraty swych bliskich, tych, których wciąż w sercu mamy, a nad głowami chmury.
Odsiadka to skutek, a błędy to przyczyna, ręce w kajdany zakute, podzielona rodzina. O niej nie zapomnę i niebawem stąd wychodzę, wtedy zrobię dla niej wszystko na nowej życia drodze.
Poczułem, co to zdrada, pamiętam dzień utraty mojej wolności posadzonej za kraty. Poczułem, co to strata rodziny, a czas leci. Tęsknię do ciebie i do dzieci.
Kolejny dzień przyszło mi po celi kroczyć. Dziś bym wiele dał, by móc spojrzeć w wasze oczy. To jak wspinaczka bez liny, chcę odkupić swoje winy i być lepszym człowiekiem dla mojej rodziny.
Po pierwsze dla mamy i synka Dawida, na zawsze oddany, podzieliła nas Temida. Pozdrowienia dla Anetki, przyjaciół i rodziny. Dziękuję, że jesteście, niebawem się widzimy.
Choć dzielą nas kraty, choć dzielą nas mury, tymczasowy przystanek Tarnowskie Góry. Rozłąki, utraty swych bliskich, tych, których wciąż w sercu mamy, a nad głowami chmury. Choć dzielą nas kraty, choć dzielą nas mury, tymczasowy przystanek Tarnowskie Góry. Rozłąki, utraty swych bliskich, tych, których wciąż w sercu mamy, a nad głowami chmury.